Dobra, witamy bardzo serdecznie z tej strony sześć jeden cztery.
Paluszek.
Chcielibyśmy wam pokazać nowe skiny do Forsaken,
Mhm.
które można zdobyć w grze Rabbids Takeover. Jeśli chcecie zdobyć takie skiny, oglądajcie film do końca, jak można to zrobić łatwo i przyjemnie. Ja mi wpadło już!
Jedziemy!
Jasno, tak, jedziemy! Skuter, odpalamy, jedziemy! Jedzieju, patrz, patrz to!
Zginąłem przez wodę.
Kurczę. Jest, tak, udało nam się.
Niby co?
Nie wiem. No dawaj.
Nie, to się...
Udało się. Nie.
Nie! Gra.
Jak to?
Zniszczyli nam bazę.
Ja idę.
Nie dudę.
A gdzie on tam poszedł na dół? Gdzie oni tam idą na dół?
No. Wybierz ten.
A co tu jest ty?
Wybierz ją.
Dlaczego? Tom.
No, bo dostanie skina.
No właśnie.
A ja...
Gramy o skiny.
Czyli... Czyli ja gram atakującym, ty grasz ochraniającym.
Tak?
Tak.
Za osiem sekund ten. Za osiem sekund patrz. Ja ci nie dam y, przejść i zdobyć naszego...
No wiem.
naszej maszyny rozwalić.
Idziemy! Skończona!
No nie.
No, no też...
A gdzie?
No to wyższe...
Dawaj, dziada. Dawaj, no przecież. No i co, nie mam? Aha, doładowanie jest. No dobra, chodź tutaj, patrz. Patrz no. Dawaj. No chodź, chodź, patrz. I co, załatwiłem cię, nie?
Nie.
Jest. Tu jest sieczka, patrz to.
Sieczka królików tak zwana.
Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, oszuście.
To nie ja!
To nie wiem, to jesteś ty.
To nie ja.
Na pewno. Patrz, jaka sieczka, patrz.
Ja jestem na spawnie!
Patrz, co tu, patrz, co tu się dzieje. Patrz, co tu się dzieje, patrz.
Patrzcie, patrzcie!
Patrz.
A ta...
Królik dostaje ode mnie. Patrz.
Sieczka!
No i co? <laughs> Pięknie bronimy to.
Sieczka mistrzów!
Ty ma tarczę.
No.
Patrz. No i co, króliku? Królik rozwala naszą maszynę, patrz. Nie ma. Nie ma, królik.
Jakaś bomba dymna!
Jaki wielki!
O, jak...
Jaki wielki królik! O ty! To jesteś ty!
Dobrze?
No dobra.
Dobrze!
Kto mnie uleczy? Ulecz mnie.
Zaraz... Zaraz zniszczymy!
Jest, patrz, uleczył mnie. Dziękuję ci.
Tak! Dajemy!
A.
Sąsiadów!
Dawaj, króliki!
Ty...
No dawaj, jest.
Wygrałem! Nie! Wygrałem!
Nie. No jak ty, przecież broniliśmy to.
Ale my wygraliśmy.
O, no bar, jak poleciałem. Dobra, teraz jestem ninja.
Ja też.
A co ninja robi?
Nie wiem.
Dobra, żeby tego skina zdobyć to.
Ja jestem z tobą. Cześć!
Cześć.
Cześć. Jestem ja. Króliki, chodźcie tu!
Króliki, to jest maszyna, musimy bronić tę maszynę.
Króliczki. Wiem.
Uzdrawiaj mnie, pamiętaj.
Masz... Patrz, kulki!
Pod E jest mina.
Kulki tam jest.
Tu dawaj minę od razu. Trzy sekundy.
Nie!
Tak.
Nie tutaj.
A gdzie?
Tutaj z tyłu.
Tu. Nie.
Z tyłu!
Tu mina.
Z tyłu najlepiej.
Dlaczego z tyłu?
No bo...
No gdzie są te króliki? Dawać króliki.
Chodźcie, króliczki. Idą.
Gdzie idą?
Nie wiem.
No właśnie, paka muzyka leci ty.
Sam. Idą!
Gdzie idą? Dawać króliki.
Atakujemy.
Coś mało tych królików. Tu są! Króliki, dawać je!
Króliki!
Dawać króliki.
Chodźcie! Jakiś królik.
Nie rozwalicie naszej maszyny. Dawać!
Ej! Jakiś królik Sigma.
Dawać!
Kolejna pułapka. Okej. Pułapka.
Królik.
Królik.
Dawaj. Patrz, jakie wielkie.
Do.
Skąd mają te psy? Patrz, ten przyjechał na skuterze.
To jest z nami!
O, ale tu jest sieczka, Boże.
No. Króliki.
Dawać. No dawaj, ładuj, ładuj.
Atak! Królików!
Szybko.
Atak!
No co to?
Atak!
A to patrz, jakie wielkie króliki tam są. A kto to mnie atakuje?
Za tobą! Skoczek, szpadel.
No taki wielki był.
Ciasto jakieś. O, zjadłem ciasto.
Patrz, króliki tam czekają, jakie wielkie tam są króliki.
Chodźcie. No.
Szybko.
I są jeszcze z boku króliki tu są jeszcze.
Dobra. Gdzie?
Tutaj. Wszędzie tu są króliki.
Dawaj miny. Miny stawiamy.
Nie, no ten jeden królik jest po prostu za dobry.
Patrz, patrz co ja mam. Patrz to. Patrz.
Okay.
Ale pierdzie.
Ja też! Chodźcie tu, króliki.
Patrz. No dawaj, patrz, ten królik mnie zaatakował.
Nie ma tu królików, jak...
Dawać, dawać.
Ile tu pułapek. Tak!
Ten jaki wielki królik tam jest.
O, tu jest.
Dawać.
Tu jest pan skoczek, królik.
Co, udało nam się. Jest, tak, udało nam się.
Niby co?
Nie wiem. No dawaj.
Nie, to się tu pali. Co się dzieje?
To się pali.
Mamy tak mało życia. No to...
Torta, co to jest? F. A, zjadł pa życie ktoś nam dał tutaj.
Co?
Tu może masz życie w razie czego.
No wiem.
Kurczę, ale super to jest.
Co zrobisz? Co?
Super to jest. Dawaj, dawaj królika.
No fajnie.
Ja chyba z dwadzieścia królików chyba.
Nie ma... Ma, mam tylko minutę.
No dawaj, dawaj, dawaj ciastko.
Mam jeszcze... Mam aż minutę.
Dawaj, ten wielki królik.
Chodź tu, królik.
Atakujemy go.
Co Jakiś bananami strzela. Królik.
Patrzcie, patrzcie to.
Nie ma królików.
Patrzcie, króliki.
<laughs> Królików tu.
No, próbowałem mnie zaatakować. Patrz, ile ich tu jest.
No ile to jest?
Skąd ty?
Dobra, bazuka.
Dobra, patrz. Nie z bazułka.
No weź tą bazukę.
Udało się. Nie.
Nie. Gra.
Jak to?
Zniszczyli nam bazę. Przecież byśmy, jakbyśmy przeżyli jeszcze minutę, to byśmy to zrobili.
I w łeb.
Ej, czemu cię nie można strzelić?
I w łeb. I w łeb. I każdemu. I w łeb cię. I tu.
Ile was tu jest?
I w łeb. Patrz.
Gdzie ty?
I w łeb. I w łeb. Pa, i w łeb.
W łeb.
I w łeb.
Ej.
No sam zniszczę. Patrz. Patrz. Ja to... Nie! No i, no i zostaliście zniszczeni. Te, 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 te. No i co?
O.
dwadzieścia dziewięć. Za dużo jest królików, jest za dużo. A tu jest oszust, największy w tej grze.
Kto?
Ten tu idzie. Tu. Patrz, jak on idzie. Patrz to, to...
To będzie do Eliocika.
Eliocik. Kucharz to Eliocik.
No.
Ty, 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 ty. A gdzie to się stawia te, te rzeczy?
Działka.
Tu.
Jedno działko.
Aha, buduję.
Mam
A co to ja? A, tutaj masz, działko jest, jest.
działka. Ale jeszcze masz naj... Dobra, już wszystkie zapełnione działkami.
Zapełniony działko. Ty jesteś też kucharzem?
No. To będzie najlepszy.
A co to?
Biegnie Eliocik.
Rysoraki, pa, on stawia rysoraki. Żeby ktoś się przy...
Jak tak mogę biegać?
Patrz! Patrz to! Ale jazda, patrz! Nie zginął, jedzie!
Zginąłem.
Patrz! Aha, już skończył się. Muszę iść teraz do ciebie. Hop! Hop do szamba, dalej.
Skok.
Skok.
Długo szamba, hop, hop, hop.
No idą czy nie?
U nas zabawa, aż kręci się płot.
Ale pięknie to było, nie? A co on pierdzi?
<laughs>
Co on rzuca?
Jedziemy!
Co on rzuca? Patrz, patrz, ten z tą łapką przyszedł, patrz. Patrz. On rzuca sosem. Patrz.
Ale super to.
Super to jest zrobione.
Super ten Eliocik.
No, patrz.
Może ciasto dawać. Tak jak w Forsakenie.
Patrz. Ten królik mi zaatakował, a ja mu ten. Możesz sobie zjeść ciasto.
Ciasto. No wiem, daję ci dwadzieścia, dwadzieścia pięć H P ci daję.
I wtedy energię, no. No. Ty, ty, ty. Gdzie są króliki? Dawaj, sosem ich obleję.
Króliczki. To nie jest sos.
To jest, co to jest?
To jest to... To jest to od kucharza.
Patrz, jaki wielki królik, patrz. Królik łap. Nie, to jest sos.
To nie jest sos.
A co to jest?
To jest ten do pierników.
A, do pierników, tak.
To do kolorowanie, no.
Dawaj, dawaj, panie.
To do kolorowanie pierników.
Patrz.
Skończyło mi się.
Nie przejdą tego, oni tego nie przejdą.
Dobra, ciasto.
Patrz, ciasto, ciasto.
I brum!
Proszę.
Jedziemy!
Ciasto, tak, jedziemy, skuter, odpalamy, jedziemy.
<laughs>
Jedzieju, patrz, patrz to.
Zginąłem przez wodę.
Kurczę.
Znowu.
No patrz, patrz to. Widziałeś?
No, widziałem. Nawet zginąłem trzy razy.
Tak?
No. Dlatego, że, dlatego, że spadłem.
Jak ty to robisz? Nie spadaj. Haps.
No wiem.
Zjam. I zaraz padzie skinek do Aliocika.
Mi chyba nie wpadnie, bo ja zginąłem.
Nie, to, to chyba za levele są.
Jak za rowery.
No za levelem.
A gdzie tu są rewele, widzisz?
Ja nie wiem, gdzieś są.
<laughs> Pierdzi tymi. Jadę!
Patrz, on jedzie.
Uj! No.
No dawać, no ty, chodź.
Spadłem przez skuterek.
Dawaj. A kucharz też jest dobry.
Skuter jest tak... No, ten skuter właśnie.
Kucharz jest dobry.
No.
Kto chce torta?
Ja nie.
Ja patrz.
Ja przeja.
Ja jadę, patrz.
Ja ich... Ja ich wszystkich...
Ja jadę, patrz.
Ja ich tam wszystkich.
Na skuterze.
Możesz ich przejechać.
Patrz, wiem. O, zablokowałem się, patrz. Nie.
Ty też zginiesz.
Nie. Ja załatwiam ich.
Ej, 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 ej.
Ktoś chce torta?
Nie tak agresywnie. Dobra, już wygraliśmy to.
Znowu wygraliśmy, patrz.
No.
Ten obżera tutaj tą maszynę.
<laughs>
No bo wyżerał, widziałem.
Dobra.
Patrz, patrz ile mu zabieram, patrz.
Wygrali.
Patrz.
Wygraliśmy już.
Patrz. Przewrócił się.
Już nawet nie musimy się starać.
Torta, patrz, ja jadę, patrz, wszystkich, patrz. Patrz, ty skuterem, patrz, jadę.
No i skuterek. Ui! Ło!
Kto chce torta? Patrz, tutaj są te gamonie.
Gamonie.
Patrz, ile tych gamoni jest tutaj, patrz. Jest, zwycięstwo.
Nie.
Co, nie wpadło do Eliocika? I kolejny raz.
No.
Dobra, ale teraz kucharz. Kucharzem. Kucharzem, bo za kucharz jest skin do Eliota. Dawaj, przygotowujemy.
A wiesz, kim ja gram?
Dobra. Budujemy.
A wiesz, kim ja gram?
A co to jest?
Wieżyczka.
No ja wiem, nie, to fontanna jest jakaś, ale...
Masz chyba z nią będziesz strzelał. Dobra.
Nie wiem, jak my to wygramy.
A on to tak, to nie są sosy. To są do tortów te, te polewy tortowe.
No mówię ci. A ja mam... A ja mogę strzelać z płuczek.
Ej, patrzcie to. Patrzcie, pokażę wam coś. Patrzcie, wsiadam i jadę, patrz. Patrz, ja jadę do nich. Patrz.
A ja tam...
Jadę, szczury. Aha. Skończył mi się, paliwo mi się skończyło. Patrz, szczury idą tutaj. O, cześć szczury, no.
A ja tam do was strzelam.
Idą szczury tutaj z tyłu.
A ja do was strzelam.
Patrz. To się żarty kończą. Patrzcie, szczury. Dawać.
A ja was... A ja...
Dawaj, szczurze.
No już.
No dawaj, szczury, no.
Znam moją taktykę.
Dawaj.
Znałeś moją taktykę i... Problem. Dobra, ale macie nie...
Ale wiesz, że ja myślę, że za te ninja też jest jakiś skin?
No do...
Na pewno jest skin.
No do...
Bo
Do Time.
dużo osób gram tym ninją.
Może dlatego... Ja myślę, że do Time. Jest.
Patrzcie teraz. Ja biorę skuter, patrz. I jadę. I jadę, patrz, skuterem.
A wy mnie nie widzicie.
I królika, patrz, tego dużego królika potrąciłem, patrz.
Dawajcie, strzelajcie do mnie.
Dawaj, ten królik mnie denerwuje. Patrz.
Och.
On z tą spłuczką łazi.
A ja pistolet do spłuczek.
Dawać. Dawać ich.
Kurczę. Bot. Ale wiesz o tym, że my to wygramy? Patrzcie, ile wy macie życia, a patrzcie, ile czasu.
Tu. No dobra, bierzcie sobie torta.
Skaczę! No.
Bierzcie torta.
Atak.
Idzie. Oszust idzie.
Specjalny atak.
jeden iks jeden, dawaj.
<laughs>
Weź sobie torta.
Ja? Jestem w przeciwnej drużynie.
Ty jesteś przeciwny?
No.
Ty jesteś tym oszustem, no?
No, <laughs> który tam strzela.
Aha.
No kto do mnie...
Pa, to ja biorę skuter. Jadę na skuterze wszystkich, patrz.
Kto do mnie strzela niby?
Patrz to.
Ale kto do mnie strzela?
Patrz to. Patrz. A ja nie mogę.
Kto do mnie strzelał?
A ja nie mogę swojego torta wziąć, czy co?
Możesz.
No nie mogę, patrz. No patrz. Patrz, no nie mogę torta.
<laughs>
No nie mogę torta swojego wziąć.
Dobra, skaczę! Jeszcze jest szansa.
Ja jadę. No patrz, no nie mogę torta swojego ugryźć.
Jest szansa jeszcze.
No nie, no ja nie chciałem skuter, ja chciałem torta wziąć. Patrz, ja jadę. Patrz to.
Ja to robię. Dobra. Wygram to.
No nie mogę. Nie, nie wygramy tego. Nie, nie wygracie tego na pewno.
Ja wygram.
Patrz, nie wygracie. Nie ma takiej opcji, patrz.
Ja jestem.
Patrz, ja, ja zamiast ją uleczyć, to wziąłem skuter, wyciągnąłem.
<laughs> Dobra. Kurczę. Mam parę sekund. Zrobimy to.
Nie, nie zrobicie na pewno.
Zrobimy.
No nie zrobicie, bo ja potrzebuję... Ale oszustwo.
<laughs> No i co? No i co? No tylko emotkę. Ja też. Dawaj oszustem.
Czym najgo- najwięcej grają?
Oszustem.
Czy tym?
Oszustem. Oszustem grają.
Nie, najmniej jest zielonych. No ja zobaczę, kim grają.
To ja biorę spłuczkę już. Nie piłkę! Wziąłem piłkę. A nie, spłuczkę. Ja miałem wziąć spłuczkę, a nie piłkę. A ja biorę piłkę. Dobra, a ta... Najgorsza mapa.
Czemu najgorsze?
No bo... Dla oszustów. Dla minionków to najgorsze.
A, już strzelają do nas.
I tu
Jak oni tu wchodzą?
skaczą.
Aha.
A ja...
Oni tutaj trzeba tak to zrobić.
A ja robię spłuczkę. Dobra. Działko mnie nie...
No ja mam jakieś psy, jakieś mam. Tutaj.
Masz przyzwać psy.
Ja mam psy, atakujcie!
Kurczę. No ja to...
No nie, no przecież to jest oszust. Patrz, on mnie rzucił. No patrz, strzela do mnie. Zostaw mnie, człowieku, w spokoju.
Idziemy. Wow!
Dawaj te psy, atak!
Atak psów. Tak zwany atak psów.
Atak! No, atakujcie go! Kurczę, te psy spadają ze mną.
<laughs>
No atakujcie! No przecież musimy tę maszynę rozwalić, no.
No. Oszust to jednak dobry gościu.
No czemu? No przecież atak, gryź go!
<laughs> Gry.
No gryź tego! Patrz. No gryź go!
Ja to robię najwięcej.
Gryź tego dziada. Atak! No dawać te psy! No czemu go nie gryzie? No patrz.
Ale mnie...
Czemu ten pies nie idzie?
Oni mnie po prostu nie umieli trafić.
Patrz, patrz, ten z tym mieczem, patrz. Zniszczył.
A czemu ty nie skaczesz, jak oni cię atakują?
No a czemu nie? No a, a czemu yy, ten?
Czemu to?
Ach. A czemu te psy nie atakują?
Nie wiem.
No właśnie.
No chodź tu. Ty jesteś... Nie, ty nie jesteś oszustem.
A, patrz, to może się wystrzelić.
Co?
Się można wystrzelić, patrz.
Mówi, mówiłem, możesz się być.
Tak?
No. Dobra, nie, ja idę.
No i atak. No czemu nie? Atakujcie te psy. A, no atakuj tego z mieczem. No gryź go.
Gryź go.
No gryź tego z mieczem, no.
No chodź.
Gryź, atakuj, patrz. Pa, on jest prawie, pa, już nie, prawie nie żyje, patrz, no.
Co? Ale ty, ale ty ich nie atak? No, ty atakujesz wieżyczkę, atakuj, no.
Atakuje. Nie, bo czasami jest dobrze ich zaatakować. Patrz, ten z mieczem mnie najbardziej denerwuje.
No mnie też.
Kurczę. No to pies, no.
Idzie. Dobra. Pało.
Te psy to w ogóle to mnie zawsze.
<laughs> No, jak? To jak?
No jak właśnie? No, dawaj! No ale się wystrzeliłem pięknie.
<laughs> Ja się do lawy. Dawajcie, jeszcze mamy szansę.
Skok do szamba.
Szansę mamy. Kurczę, szansę mamy.
Dobra, ja idę. Mamy szansę.
Szansę. Jeszcze dwadzieścia sekund.
No dawaj, ja psy wezmę swoje.
Mamy szansę, ale nie z tą Forsaken.
Patrz. No szybko, no.
Wolko.
Dawaj. Mamy szansę.
Tak.
Daję psy. Atakuję. Jest, atakuj.
Kurczę.
No nie, no sześćdziesiąt, no musimy to zrobić, no. Ja pierdzielę, sześćdziesiąt sześć tam.
Przegraliśmy.